Strzegomski basen pamięta o osobach starszych i specjalnie dla nich przygotował poranne zajęcia dla mieszkańców gminy. Pływanie i ćwiczenia dozwolone są jednak pod warunkiem ukończenia 50 roku życia.
Każdy wtorek i w czwartek o godzinie 8 rano, czyli przed otwarciem basenów, nasi instruktorzy uczą pływać tak zwaną żabką naszych mieszkańców oraz prowadzą zajęcia rekreacyjno-ruchowe. Cały program Plus 50 jest oczywiście bezpłatny. Mieszkańcy naszej gminy chętnie uczestniczą w programie, także zapraszam, są jeszcze wolne miejsca. Mamy duże zainteresowanie, zwłaszcza jak świeci słońce, to nasi seniorzy z chęcią przychodzą i odwiedzają nasz basen. Ale też oczywiście chętnie korzystają z naszej siłowni, z sali fitness, grają w tenisa ziemnego, stołowego.
Ośrodek Sportu i Rekreacji specjalnie wybrał godzinę 8 rano, by osoby starsze mogły spokojnie popływać, gdy nie przeszkadza jeszcze upał, a do tego mają cały basen tylko dla siebie.